Yy, możesz oficjalnie złożyć gratulacje LeBronowi Jamesonowi, e, jak, jak, jak te, te rekordy punktowe zdobywał. E, widziałeś to? Widziałeś tą przerwę w meczu, jak on tam pobijał ten rekord Jabbara?
Mniej troszkę śledziłem na Instagramie, tam jakieś wrzutki były do tego na pewno. Na pewno myślę, że nie czeka na gratulacje <laughs> ode mnie, ale na pewno jest to niesamowite osiągnięcie.
Ale to jest, to jest facet, którego, którego obserwujesz, jeśli chodzi o tych wielkich sportowców.
Tak, na pewno, na pewno, na pewno myślę, że to jest jeden z najlepszych sportowców w ogóle na świecie.
Czyli tak, ja jestem troszeczkę z innej generacji, to dla mnie największym koszykarzem w historii tej dyscypliny był Jordan. Jak podejrzewam, ty jesteś w tej sekcie LeBron James, tak?
W sekcie, w sekcie, w sekcie żadnej nie jestem, ale tak, jeżeli mam, y, rozmawiamy o tak zwanym GOAT i koszykarskim, tak, ja wybieram LeBrona Jamesa być może ze względu właśnie na, na różnicę pokoleń, być może po prostu staram się, jak, gdy patrzę na to jak najbardziej obiektywnie, to po prostu wydaje mi się, że, że, że jako koszykarz LeBron James jest lepszy.
Co wynika z tego, że żartuję, wiem. No dobrze, ale tak nawet z ciekawości, bo gdzieś od, od, od młodych lat, czy może, czy może taki idol z innej dyscypliny, umówmy się, z innego świata, on jest kosmitą tak naprawdę, prawda?
Mhm.
On jest z takich dyscyplin typu golf, yy, piłka nożna na najwyższym poziomie, że oni tak jakby trochę na innej planecie żyją i te swoje sporty uprawiają.
Tak.
Może być inspiracją yy, dla ciebie na przykład?
Tak. O, oczywiście, myślę, że tak. Może nie pod względem technicznym, bo uprawia inny sport i myślę, że nie odbija tak piłki do siatkówki jak, jak ja.
Podejrzewam, że miliona dolarów rocznie na odnowę biologiczną też nie wydajesz, no.
E, niestety takich środków nie posiadam. Gdybym posiadał takie środki, środki to na pewno bym, bym to robił, ale jeżeli chodzi o etykę pracy, podejście do sportu, podejście e, mentalne, podejście do drużyny, to wszystko można czerpać i się wzorować.
No, ciebie to miał kto uczyć, tego wszystkiego, co przed momentem wymieniłeś, bo był tato, czyli Jarek, no i była cała masa wujków, tak?
Tak. Tak.
Yy, tak szybko, wujek, wujek Sordyl był?
Był.
Był wujek e, Szyszko?
Tak.
No to opowiadaj, no, jak to było, no. Ty miałeś dosłownie pewnie tam trzy, cztery, pięć, sześć latek i podejrzewam, że wcale nie, nie byłeś otoczony jakimiś zabawkami klasycznymi, które dziecko dostaje, tylko ta piłka do siatkówki szybko się pojawiła w rękach.
Bardzo, bardzo szybko. Ja w głowie mam takie przebłyski, nie powiem, żebym dobrze tego dokładnie pamiętał, bo ciężko jest, ale pamiętam nawet trasę na Bemowie, jaką z tatą pokona, pokonywaliśmy. Chodziliśmy na, na starą halę Legii, na której teraz jako Projekt Warszawa czasami trenujemy, więc wróciłem na stare, stare śmieci. Tam była taka dziura w płocie, teraz tam jest nowoczesne osiedle, boisko do piłki nożnej, wtedy było zwykłe pole i przechodziliśmy w dziurę w płocie. Więc ta siatkówka została zaszczepiona gdzieś e, przez mojego tatę. E, jestem...
Wojtek Drzyzga chyba wtedy był trenerem. Ja byłem na dwóch, trzech meczach wtedy na...
Wojtek Drzyzga był, był trenerem mojego taty. Mój tata grał z Kubą Bednarukiem, z Robertem Pryglem, e, grał z Mariuszem Szyszko, Szyszko, z Mariuszem Sordylem.
Tak. Mhm, mhm.
I gdy, tak jak pokazałeś, gdy byłem taki mały, no to, to, to wszyscy byli dla mnie po prostu wujkowie, a teraz gdzieś oni w innych rolach, czy trenerskich, pre, prezesowych, teraz przewijają się na, dalej w moim życiu.
Aha.
No już wujek do nich się nie zwracam, bo, bo wyglądałoby to dziwnie.
Ale jesteście wszyscy na ty, bo ty nawet z tatą jesteś na ty, tak?
Jesteśmy na ty. Z tatą jestem na ty, zwracam się do taty Jarek.
Ale to mamy podobnie, bo mój syn też jeszcze chyba ani raz w życiu nie powiedział mi tato, zawsze mówi mi Krzysiek, więc, więc znam to tylko z, dru- z drugiej strony.
Tak, tak. Ja jak mówię do taty tato, to on się pyta, czy coś się stało po prostu, więc już, już tak się przyjęło.
No to dobra. I ten Jarek cały ci towarzyszy, bo ja wielokrotnie miałem okazję, gdzie grałeś z reprezentacją, no to Jarek jest często, mama też jest często. To ci nie przeszkadza, że rodzice, no że tak powiem, są cały czas, oczywiście już nie, nie biegną może z kanapką, ale są tam na tych trybunach i, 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 ci, i cię wspierają.
Tak. A absolutnie nie. Zdaję sobie sprawę, że to są moi najwięksi kibice na, na świecie. Wspiera, wspierają mnie podczas każdego meczu. Wydaje mi się, że te mecze kosztują ich jeszcze więcej e, niż mnie. My, a propos Jarka, to tata e, w tym meczu nie był na żadnym meczu na żywo, bo po prostu nie daje rady <laughs> stresowo. To jest taka ciekawostka, więc ja im jestem bardzo wdzięczny za to całe wsparcie, które od nich otrzymuję i to, że mi kibicują, trzymają za, za mnie kciuki, są ze mną w gorszych momentach, w lepszych, więc na pewno to, to, to jest dwójka moich największych kibiców na świecie.
No to dobrze, to odkrywajmy kolejne takie, może nie wszyscy o tym wiedzą. Więc tak, tato nie jest tato, tylko jest Jarek, ale ty nie jesteś Artur, tylko ty jesteś Kacper.
E, tak, to się zgadza. W domu rodzinnym mam na imię <laughs> Kacper. E, wydaje się to śmieszne, e, ale jakoś tak się przyjęło, że mam dwa imiona, Artur Kacper i w domu rodzinnym byłem nazywany Kacper przez najbliższych.
To czemu ci nie dali od razu Kacper? Pytałeś, pytałeś ich o to?
Pytałem się, ale kluczą jakoś strasznie wokół tego tematu, dają niejasne odpowiedzi. Ja myślę, że ta historia pozostanie dla mnie do końca życia zawsze jakoś e, tajemnicą. Tam musiały być jakieś machlojki albo zakłady, bo, bo nie wiem, nie wiem skąd się to wzięło.
Ale to ci zupełnie nie przeszkadza, aczkolwiek czasami pewnie było, zwłaszcza pewnie na etapie jakimś jeszcze szkolnym, dziecięcym, no tak trochę mogło być parę takich śmiesznych sytuacji, prawda?
I
Ty mówisz Jarek, a, ty, a, a Jarek mówi Kacper, tu tato, tu syn, a każdy się inaczej nazywa, no.
tak. Ja, ja w wieku pięciu lat dowiedziałem się, kiedy naprawdę, jak naprawdę mam na imię i było, było to dla mnie lekkie zaskoczenie. Wtedy już chciałem być Artur dla, dla wszystkich. Na pewno większy problem chyba później to stwarzało dla rodziców, gdy jeszcze byłem, bo była taka sytuacja, że tata próbował mnie odebrać z przedszkola czy ze szkoły i chciał odebrać Kacpra Szalpuka, a tam nie mieli takiego dziecka, bo byłem tam zapisany pod imieniem Artur po prostu, więc takie jakieś to stworzyło sytuację.
No dobrze, jesteś chyba w grupie, a wcale to nie jest mała grupa siatkarzy, która Bardzo dobrze pewnie będzie zawsze wspominać Anastazjiego. Pamiętam, parę dni temu rozmawiałem z Marcinem Januszem i on też gdzieś uznaje, że Anastazji dał mu jako pierwszy tak naprawdę dużą szansę, kiedy on tam wtedy stał się rozgrywającym w Treflu Gdańsk. Dla ciebie Anastazji też to jest ważna postać, prawda?
Ym, tak, ponieważ pierwszy taki większy sukces w siatkówce seniorskiej e, osiągnąłem wraz z drużyną pod, pod, pod jego wodzą, więc e, gdzieś te sukcesy zawsze łączą e, ludzi i za to jestem bardzo mu wdzięczny. Dał mi w tamtym momencie bardzo dużo pewności siebie i też jakby jego dobra robota ym, dała mi o, w tamtym okresie dała mi okazję do tego, żeby, żeby pójść do kadry i, i, i w niej grać, bo to jest ten e, łączony sezon kadrowy i klubowy, e, gdzie zdobyliśmy Mistrzostwo Świata, więc tamten okres wspominam bardzo dobrze.
A kogo mniej dobrze wspominasz?
Kogo mniej dobrze wspominam? A, wyciągamy teraz brudy. E, nie, nie, nie.
Nie brudy, no to wiesz, to jest, to jest normalne życie, bo to
Śm- mhm. Mhm. E, skoro jesteśmy przy osobie Andrzej, gorzej go wspominam z drugiego sezonu, który wspólnie spędziliśmy tutaj, tutaj w Warszawie, gdzie w pewnym momencie po kontuzji już nigdy nie, nie dostałem szansy powrotu na, na parkiet, nawet, e, nawet żeby, żeby spróbować. Po prostu czułem się odcięty od grania i głównie, głównie przez to droga mm, do kadry w roku olimpijskim została bardzo szybko zamknięta.
taki wątek, który pewnie też w dużej mierze gdzieś, no może nie dramatyczny, ale, ale ty musiałeś uciekać z Ukrainy, prawda?
E, tak.
Eee, bo podpisałeś się z, z klubem ukraińskim, no i ta przygoda skończyła się w lutym ubiegłego roku.
Tak, tak. Yy, dwudziestego czwartego lutego bodajże.
Tak, dwudziestego czwartego lutego.
E, skończyła się z przyczyn strasznych. E, musiałem, musiałem uciekać. Tego samego dnia jeszcze wyjechałem.
Ale właśnie, ale dobrze, ale zostawmy, znamy te przyczyny.
Tak, tak, tak.
Dlaczego pojechałeś na Ukrainę? Wydawałoby się, że no, z Polski na Ukrainę to jest taki trochę krok w tył, prawda?
Tak.
To jest takie, no, z jednej z lepszych lig, dziś może najlepsza liga świata i Europy, nagle chłopak o, o, o reprezentacyjnym szlifie idzie, idzie gdzieś na wschód do Ukrainy, na Ukrainę.
Tak, tak. Mhm. E, ze względów finansowych.
Po prostu.
E, po prostu. Nie, nie, nie będę tutaj szukał niczego innego. To były tylko względy finansowe, o tym zadecydowały. E, rynek się tak ułożył, że ja też byłem właśnie po tym sezonie, gdzie połowę sezonu nie, nie grałem z różnych powodów e, tutaj w projekcie. E, bardzo szybko odpadłem z kadry i stwierdziłem, że e, młodszy nie będę, gramy dla, gramy dla naszej rozrywki, gramy dla tytułów, gramy dla medali, ale gramy też dla pieniędzy i zabezpieczenia swojej e, przyszłości.
No tak, bo kariera sportowca trwa krótko stosunkowo.
Dokładnie, więc, więc stwierdziłem, że, że tym razem wybiorę względy finansowe.
E, I co? Wracasz do, do Polski, jest ten dwudziestego czwartego lutego yy, i szybko tutaj dogadałeś się z warszawiakami?
Yy, W ogóle w mojej głowie to się zrodziło, że to jest idealny pomysł, że, że, żeby tu przyjść, pomóc. Inna sprawa, że z tej pomocy potem nie skorzystano, znowu z Andreą, <laughs> ale nie, nie skorzystano z tej pomocy.
No właśnie, no właśnie.
Dla mnie to było takie fajne połączenie, że mógłbym pomóc jeszcze tej drużynie powalczyć o play-offy, do których w końcu się nie zakwalifikowaliśmy. I było to też dość wygodnym krokiem, bo, bo, bo jestem z Warszawy, więc nie musiałem dalej, dalej wyjeżdżać. Miałem inne propozycje, ale to jakoś tak naturalnie się stało.
Co jest takiego? Piotrek Graban, też Andrzeja Wrony o to, o, o to pytałem. No bo rzeczywiście przejmuje zespół, zespół w kryzysie. Wyście wtedy i przegrywali, i źle grali, bo, bo czasami można przegrywać, ale gramy dobrze, więc jeśli gramy dobrze, to wiadomo, że kiedyś te zwycięstwa przyjdą.
Mhm. Mhm.
To był taki bardzo trudny moment, prawie że beznadziejny, no wielkie nazwiska, sami utytułowani, a z tego nie dało się uszyć yy, drużyny. No i nagle ten Piotrek wyskakuje na pierwszego, trener młody, trzydziestosześcioletni.
I zażarło, tak?
I zażarło, no kurczę, no zażarło strasznie.
I zażarło, właśnie. Dokładnie. Myślę, że to był bardzo fajny trenerski debiut. Zrobił wiele dobrego dla naszej drużyny. Ale też to po prostu zmiana była takim jakimś impulsem, że tak jak sobie tu powiedzieliśmy, to po prostu zażarło i to dało, dało efekty, no bo
Bo tu trzeba się było szybko w grupie dogadać, prawda?
tak, tak.
On musiał zaufać wam, on was znał, bo był drugim, ale wy musieliście mu też w pewnym sensie zaufać, bo jednak drugi, a pierwszy to są trochę dwie różne bajki.
Tak. Tak, tylko że my Piotrka znamy dość, dość długo w roli najpierw trzeciego trenera, potem w roli drugiego trenera. On gdzieś piął się tam w górę i gdzieś go poznawaliśmy, wiedzieliśmy, czego się spodziewać, wiedzieliśmy, że posiada wiedzę i że jest w stanie nam pomóc. Więc po prostu mu zaufaliśmy i, i dało to fajne, fajne efekty.
Artur Kacper Szalpuk. Dzięki.
Dzięki bardzo.